Lata 70. w Polsce to czas, gdy technologia dopiero wkraczała do domów. Gadżety, które dziś wydają się zabytkami, wtedy były symbolem nowoczesności i marzeniem wielu rodzin. Telefon tarczowy, magnetofon szpulowy czy telewizor Rubin były codziennością, a dziś budzą nostalgię. W tym filmie przypomnimy 15 urządzeń, które kiedyś były niezbędne, a dziś trafiły do lamusa. Jeśli pamiętasz któreś z nich, zostaw subskrypcję i komentarz. W latach 70. magnetofon szpulowy, a szczególnie popularny model Unitra ZK 140T, był dumą wielu polskich domów. Dwie duże szpule obracające się równomiernie przyciągały uwagę, a charakterystyczny szum i trzaski tworzyły klimat, którego dziś nie da się już odtworzyć. Sprzęt zajmował honorowe miejsce w salonie, ustawiony obok telewizora lub kredensu, a jego obsługa wymagała cierpliwości i wprawy. Przewijanie taśmy, pilnowanie, by się nie zaplątała, czy nagrywanie ulubionej piosenki z radia – wszystko to było częścią małego rytuału. Dla wielu rodzin magnetofon był oknem na świat. Pozwalał zachować głos bliskich, nagrać życzenia czy muzykę, która szybko znikała z anteny. Wieczory spędzone przy dźwiękach płynących z taśmy dawały poczucie wspólnoty, a sama obecność takiego urządzenia była dowodem na kontakt z nowoczesnością. Dziś magnetofony szpulowe są jedynie kolekcjonerskim rarytasem, ale dla tych, którzy dorastali w tamtych latach, pozostają symbolem pierwszych technologicznych emocji i domowej magii dźwięku. W Polsce lat 70. kalkulator Elwro 144, potocznie nazywany Bolek, był symbolem postępu technicznego. W czasach, gdy większość ludzi liczyła jeszcze na kartce albo przy pomocy liczydeł, możliwość szybkiego obliczenia skomplikowanych działań matematycznych wydawała się niemal magiczna. Duże przyciski, charakterystyczny klik i czerwony wyświetlacz LED sprawiały, że każdy rachunek nabierał powagi. Urządzenie było ciężkie, masywne, a przez to budziło respekt. Nie przypominało dzisiejszych lekkich kalkulatorków, lecz prawdziwą maszynę do liczenia. Bolek trafiał głównie do biur, szkół i zakładów pracy, gdzie stawał się narzędziem codziennych obliczeń. Dla uczniów czy studentów, którzy mieli szczęście go używać, był czymś więcej niż gadżetem, otwierał drzwi do nowoczesności. W tamtym czasie kalkulator nie był jeszcze urządzeniem dostępnym dla każdego, dlatego korzystanie z niego budziło ciekawość i zazdrość. Dziś wydaje się archaicznym kawałkiem plastiku i elektroniki, ale dla pokolenia lat 70.
Był dowodem, że technologia wkracza do codziennego życia i ułatwia świat w sposób, który wcześniej wydawał się nieosiągalny. W latach 70. projektor do slajdów Ania był dla wielu polskich rodzin oknem na świat, który wydawał się odległy i kolorowy. Mała plastikowa skrzynka, podłączona do gniazdka, rzucała na ścianę lub białe prześcieradło obrazy z kliszy, wakacje nad Bałtykiem, pierwsza komunia, rodzinne spotkania. Dzieci siedziały wpatrzone w kolorowe kadry, a dorosłym towarzyszyło poczucie dumy, że mogą pokazać swoje wspomnienia w tak nowoczesny sposób. Światło żarówki, ciche brzęczenie wentylatora i lekki zapach nagrzanego plastiku tworzyły atmosferę małego kina domowego. Ania była nie tylko gadżetem, ale i rytuałem. Najpierw wybierano slajdy, wkładano je do ramki, a potem z niecierpliwością czekało się, aż obraz pojawi się na ścianie. Czasem kolory były przejaskrawione, czasem zdjęcie przekrzywione, ale nikt się tym nie przejmował. Liczyła się magia chwili. Pokazy slajdów często kończyły się śmiechem, wspomnieniami i rozmowami, które trwały do późnej nocy. Dziś projektor Ania wydaje się prostym, wręcz prymitywnym urządzeniem, ale w latach 70. był dowodem, że technologia potrafiła zamienić zwykły wieczór w niezwykłe wspólne przeżycie. Na przełomie lat 70. i 80. odtwarzacz kasetowy, taki jak Grundig Party Center, był prawdziwym marzeniem młodzieży i dowodem, że muzyka może towarzyszyć wszędzie. Kasety magnetofonowe, które mieściły się w kieszeni, pozwalały słuchać ulubionych nagrań w domu, w szkole czy na wyjazdach. Samo wsuwanie kasety do odtwarzacza, naciskanie dużych przycisków play i rewind, a potem charakterystyczne kliknięcie mechanizmu było źródłem emocji. Gdy z głośników płynęły hity Abby, Boney M czy Czerwonych Gitar, młodzi ludzie czuli się częścią światowej mody i nowoczesności. Grundig Party Center nie był tani, więc często pojawiał się w domach dzięki zagranicznym znajomym albo po długim odkładaniu pieniędzy. Wkładanie do niego świeżo nagranej kasety z radia było wydarzeniem. Każdy utwór miał swoje znaczenie, a przerwy między piosenkami przypominały, że to kawałek prywatnej kolekcji. Dźwięk nie zawsze był czysty, taśmy się rozciągały, czasem zacinały, ale nikomu to nie przeszkadzało. Liczyła się możliwość posiadania muzyki na własność i dzielenia się nią z przyjaciółmi. Dziś kasetowe odtwarzacze to nostalgiczny relikt, ale dla pokolenia lat 70. były symbolem wolności, zabawy i pierwszych prywatnych playlist, które dawały poczucie wyjątkowości.
W latach 70. przenośny radioodbiornik Unitra Diora Safari był symbolem mobilności i nowoczesności. Mały, prostokątny, z charakterystyczną teleskopową anteną, mieścił się w torbie i towarzyszył Polakom podczas wakacji nad jeziorami, wycieczek w góry czy zwykłych wieczorów na balkonie. Dźwięk nie zawsze był czysty, czasem zagłuszały go trzaski, szumy i gubiony sygnał, ale chwila, gdy udało się złapać ulubioną stację, była małym triumfem. Safari pozwalało słuchać radia Wolna Europa albo zagranicznych przebojów, które w czasach PRL-u miały smak zakazanego owocu. Radio dawało ludziom poczucie wolności. Wystarczyło kilka baterii, by stać się niezależnym od domowego gniazdka i zabrać muzykę oraz wiadomości wszędzie. Było to urządzenie, które łączyło, znajomi siedzieli razem, słuchali audycji sportowych albo koncertów, a dzieci zasypiały przy bajkach czytanych w eterze. Safari było też prezentem marzeń. Kto miał takie radio, ten budził podziw i ciekawość. Dziś wydaje się zwykłym, topornym odbiornikiem, ale w tamtych latach jego obecność oznaczała dostęp do świata, którego na co dzień brakowało. Świat muzyki, głosów i historii docierających z zagranicy. W latach 70. maszyna do pisania była sercem wielu biur, redakcji i domowych biurek. Modele Erika czy Łucznik uchodziły za niezawodne, choć ciężkie i głośne. Charakterystyczne stukotanie klawiszy wypełniało pokoje, a zapach farby drukarskiej i taśmy barwiącej tworzył atmosferę pracy pełnej skupienia. Pisanie wymagało wprawy. Każdy błąd oznaczał konieczność użycia korektora, specjalnych tasiemek albo wręcz przepisywania całej strony od nowa. Nie było miejsca na pośpiech, rytm maszyny narzucał własne tempo. Dla wielu osób posiadanie takiej maszyny było oznaką prestiżu i nowoczesności. Studenci pisali na niej prace dyplomowe, urzędnicy tworzyli dokumenty, a niektórzy używali jej nawet w domu, by pisać listy albo prowadzić pamiętniki. Maszyna uczyła cierpliwości i dyscypliny. Każdy tekst musiał być przemyślany, bo poprawki były uciążliwe. Dziś wydaje się reliktem z innej epoki, zastąpionym komputerami i edytorami tekstu, ale w latach 70. była narzędziem, które pozwalało nadać myślom materialną formę i wprowadzało w życie odrobinę profesjonalizmu, dostępnego dotąd tylko w redakcjach czy urzędach.
Gramofon Bambino 4 był jednym z najbardziej rozpoznawalnych gadżetów lat 70. w Polsce. Mała, składana walizeczka z wbudowanym głośnikiem pozwalała odtwarzać winyle w domowych warunkach, zamieniając salon czy pokój dziecięcy w małą salę koncertową. Charakterystyczne trzaski igły, zapach rozgrzanego mechanizmu i rytm obracającej się płyty tworzyły atmosferę, której nie da się porównać z żadnym współczesnym sprzętem. Gramofon często pojawiał się jako prezent komunijny lub ślubny i szybko stawał się centrum rozrywki w domu. Choć dźwięk nie dorównywał dzisiejszym standardom hi-fi, to właśnie dzięki niemu całe pokolenie mogło słuchać swoich ulubionych zespołów, od polskich czerwonych gitar po zachodnich Beatlesów, których płyty zdobywało się z trudem. Odtwarzanie winyli było rytuałem. Ostrożne kładzenie igły, przewracanie płyty, czyszczenie z kurzu. Dziś Bambino 4 jest rarytasem dla kolekcjonerów, ale dla wielu Polaków pozostaje symbolem pierwszego kontaktu z muzyką, która brzmiała inaczej, bardziej żywo, bardziej domowo, a jednocześnie dawała poczucie uczestnictwa w czymś większym niż codzienność PRL-u. Telewizor Rubin 714P, sprowadzany z ZSRR, był jednym z najbardziej charakterystycznych sprzętów w polskich domach lat 70. Wielkie pudło na masywnej podstawie, ekran w kolorze czarno-białym i charakterystyczny zapach nagrzanych lamp elektronowych to wspomnienia, które wracają do wielu rodzin. Rubin często zajmował centralne miejsce w salonie, a jego włączenie było małym wydarzeniem. Najpierw ciche buczenie, potem migotanie ekranu, aż wreszcie pojawiał się obraz. Choć telewizor był awaryjny i często wymagał napraw, dla ówczesnych widzów był symbolem luksusu i nowoczesności. Przy Rubinie gromadzili się domownicy, by wspólnie oglądać dziennik telewizyjny, seriale czy transmisje sportowe. Nie jeden pamięta, jak obraz tracił ostrość, trzeba było regulować gałki albo uderzyć w obudowę, by znów zadziałał. Mimo wad, telewizor dawał poczucie uczestniczenia w świecie, w wydarzeniach politycznych, kulturalnych i sportowych. Dla dzieci był magicznym oknem na bajki, dla dorosłych źródłem informacji. Dziś Rubin 714P budzi uśmiech i nostalgię, ale w latach 70. był sercem domu, wokół którego toczyło się codzienne życie.
W latach 70. kamera filmowa 8 mm Quash była marzeniem każdego, kto chciał zatrzymać wspomnienia w ruchomych obrazach. Ciężka, metalowa obudowa, charakterystyczny turkot mechanizmu i konieczność kręcenia korbką albo używania sprężynowego napędu sprawiały, że filmowanie stawało się prawdziwym rytuałem. Wkładanie kasety z taśmą, ustawianie ostrości i pierwsze próby uchwycenia rodzinnych uroczystości były wydarzeniem, które wzbudzało dumę i ekscytację. Obraz nie był doskonały, pełen ziarna, czasem prześwietlony, ale dawał poczucie, że oto zwykłe życie staje się częścią domowego kina. Kamera Quash towarzyszyła chrzcinom, ślubom, wakacjom nad Bałtykiem czy pierwszym komunijnym przyjęciom. Rodziny zbierały się później, by przy projektorze odtwarzać te krótkie nagrania, a dzieci z zachwytem patrzyły, jak ich własne przygody zamieniają się w film. Choć obsługa była wymagająca, trzeba było uważać na długość taśmy i odpowiednie naświetlenie, to właśnie te niedoskonałości nadawały nagraniom autentyczny urok. Dziś kamery 8 mm są kolekcjonerską ciekawostką, ale w latach 70. były symbolem marzenia, że każdy może stać się reżyserem własnego życia. Na polskich bazarach lat 70. walkie-talkie uchodziły za prawdziwy hit, zwłaszcza wśród dzieci i młodzieży. Najczęściej były to tanie, plastikowe urządzenia z zachodu albo kopie sprowadzane z ZSRR, które działały na krótką odległość i z charakterystycznym szumem w tle. Dwa małe pudełka z antenkami dawały poczucie uczestniczenia w świecie nowoczesnej technologii. Wystarczyło nacisnąć przycisk i powiedzieć kilka słów, by głos przyjaciela wrócił po chwili w zniekształconej formie. Choć zasięg często kończył się na kilku klatkach w bloku, dla młodych była to namiastka filmów szpiegowskich czy przygód kowbojów z telewizji. Walkie-talkie stawały się rekwizytem zabaw podwórkowych. Dzieci bawiły się w wojsko, policję albo tajnych agentów. Dorosłym również sprawiały frajdę, bo w czasach, gdy telefony były luksusem, możliwość rozmowy na odległość wydawała się niemal cudowna. Wiele osób pamięta charakterystyczne trzaski i śmiech, gdy sygnał ginął w połowie zdania. Dziś takie urządzenia wydają się zabawkami bez wartości, ale wtedy były symbolem zachodniego świata, który można było choć trochę poczuć w codziennej, szarej rzeczywistości PRL-u.
W drugiej połowie lat 70. elektroniczny zegarek z wbudowanym kalkulatorem był absolutnym symbolem przyszłości. Produkowane w Błoniu modele z małym czerwonym wyświetlaczem LED wyglądały jak gadżet prosto z filmów science fiction. Grube przyciski do liczenia były mało wygodne, ale sam fakt, że na nadgarstku można było sprawdzić godzinę i od razu policzyć równanie, robił ogromne wrażenie. Dzieciaki na podwórku patrzyły z zachwytem, a koledzy w szkole marzyli, by choć raz nacisnąć klawisz i zobaczyć, jak pojawiają się cyfry na ekranie. Noszenie takiego zegarka budziło podziw w biurze, w klasie, a nawet na ulicy. Dla wielu osób był to pierwszy kontakt z prawdziwą elektroniką, która mieściła się w tak małym przedmiocie. Choć baterie rozładowywały się szybko, a obsługa nie była prosta, to właśnie te zegarki dawały poczucie uczestnictwa w technologicznym skoku naprzód. Dziś wydają się topornym gadżetem retro, ale wtedy były symbolem luksusu i nowoczesności. Dowodem, że Polska również może mieć dostęp do wynalazków, które jeszcze niedawno oglądano tylko w zachodnich katalogach. W latach 70. radiomagnetofon, nazywany potocznie jamnikiem, był prawdziwym królem podwórek i mieszkań. Długi, prostokątny kształt z wbudowanym radiem i odtwarzaczem kaset sprawiał, że można go było łatwo przenosić z miejsca na miejsce. Wystarczyło wsunąć kasetę i nacisnąć charakterystyczny przycisk play, by usłyszeć ulubione nagrania nagrane z radia albo skopiowane od znajomych. Słuchanie muzyki w grupie z jednego głośnika stało się symbolem wspólnoty, czy to na pikniku, czy w bloku na korytarzu. Jamnik był marzeniem młodzieży, bo dawał poczucie wolności i dostępu do muzyki zachodniej, która w PRL-u była trudno dostępna. Nierzadko urządzenie służyło także do nagrywania własnych audycji radiowych. Dzieci bawiły się w spikerów, a dorośli utrwalali ważne chwile. Radiomagnetofon był prosty w obsłudze, ale dawał ogromne możliwości. Radio, kasety, nagrywanie. Dziś wygląda archaicznie, ale w latach 70. był jednym z najbardziej pożądanych gadżetów, symbolem nowoczesności, muzycznej niezależności i młodzieżowego stylu życia. W latach 70. w wielu polskich domach pojawiła się suszarka do włosów w formie plastikowego hełmu, produkowana m.in. przez Predom-Mesko.
Urządzenie wyglądało niczym rekwizyt z filmu science fiction. Duża kopuła zakładana na głowę, połączona rurą z niewielkim agregatem. Po włączeniu ciepłe powietrze wypełniało wnętrze hełmu, susząc włosy równomiernie i bez konieczności używania szczotki. Dźwięk buczenia i charakterystyczny zapach nagrzanego plastiku towarzyszył wielu porankom i przygotowaniom do ważnych uroczystości. Tego typu suszarki były szczególnie popularne wśród kobiet, które marzyły o fryzurze niczym z żurnala. Często można je było spotkać także w domowych łazienkach, stały w szafce obok kosmetyków i wyciągane były przy okazji większych wyjść. Dla dziewczynek i nastolatek hełmowa suszarka była namiastką wizyty w profesjonalnym salonie fryzjerskim. Dziś urządzenia tego typu budzą raczej uśmiech, wydają się niewygodne i przestarzałe, ale wtedy były dowodem na to, że nowoczesność wkracza do polskich mieszkań, dając kobietom możliwość zadbania o siebie bez wychodzenia z domu. W latach 70. lampa błyskowa była obowiązkowym dodatkiem do aparatów fotograficznych Zenit, które cieszyły się w Polsce ogromną popularnością. Metalowa kostka mocowana na górze aparatu pozwalała wreszcie robić zdjęcia w ciemniejszych pomieszczeniach, na weselach, imieninach czy rodzinnych spotkaniach. Każdy błysk oślepiał na chwilę wszystkich obecnych, a zapach nagrzanej żarówki i charakterystyczne kliknięcie mechanizmu tworzyły niepowtarzalny klimat. Zdjęcia z lampą błyskową miały specyficzny kontrast i jasność, które dziś łatwo odtworzyć w programach komputerowych, ale wtedy wydawały się prawdziwym cudem techniki. Dla amatorów fotografii posiadanie takiej lampy oznaczało możliwość uchwycenia chwil, które wcześniej ginęły w mroku. Choć lampy były zawodne, a żarówki szybko się zużywały, to ich używanie niosło ze sobą dumę i poczucie profesjonalizmu. W wielu domach pierwsze albumy pełne są zdjęć z charakterystycznym błyskiem, który nadaje wspomnieniom wyjątkowy urok. Dziś lampa błyskowa Zenita to gadżet kolekcjonerski, ale dla pokolenia lat 70. była symbolem nowoczesności i pierwszym krokiem w stronę fotografii, która zaczynała przypominać tę z kolorowych zachodnich magazynów. W latach 70. telefon stacjonarny z tarczą, produkowany przez RWT, był symbolem statusu i wygody. Nie każdy mógł sobie na niego pozwolić. Linia telefoniczna była luksusem, a oczekiwanie na jej założenie często trwało miesiącami, a nawet latami. Samo wybieranie numeru było małym rytuałem. Palec wsuwało się w otwór tarczy, przekręcało aż do oporu, a potem słuchało charakterystycznego, rytmicznego powrotu mechanizmu.
Dźwięk stukającej tarczy stał się jednym z odgłosów epoki, rozpoznawalnym dla całego pokolenia. Telefon z tarczą dawał poczucie bliskości, ale też wyjątkowości. Rozmowy z rodziną na drugim końcu kraju były krótkie i rzeczowe, bo każda minuta miała swoją cenę. Dzieci podsłuchiwały w ciekawości, a dorośli umawiali się na spotkania czy przekazywali ważne wiadomości. Choć połączenia nie zawsze były dobrej jakości, harczenie, trzaski i nagłe rozłączenia były na porządku dziennym, to posiadanie telefonu stacjonarnego oznaczało wejście do świata nowoczesności. Dziś taki aparat budzi uśmiech i nostalgię, ale w latach 70. był symbolem prestiżu i dowodem, że technologia zaczyna realnie zmieniać codzienność Polaków.